Ready?
Ready.
No to jedziemy. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj wracamy do świata coworkingu i moim gościem jest Jasiek Kowalski. Cześć.
Cześć, witaj serdecznie.
Słuchaj, mój drogi, ty masz w nazwisku takie bardzo popularne polskie nazwisko, czyli właśnie Kowalski, ale stoisz na czele coworkingu, który również nosi nazwę Cowalski, tylko że pisane przez C na początku. Skąd taki pomysł na taką nazwę?
No to takie zgrabne połączenie właśnie coworkingu i nazwiska. Myślę, że wyszło ciekawie, aczkolwiek profesor Bralczyk wspomniał nam kiedyś, że jest to dewastacja naszego nazwiska. No ale wytłumaczyliśmy mu, o co chodzi, że to coworking, że to nazwisko, że tak fajnie to promocyjnie. No on niespecjalnie mu się to podobało, ale mam nadzieję, że innym osobom, które z nas, z naszych usług i z naszej przestrzeni to korzystają, to w ogóle nie przeszkadza, aby tutaj przychodzić i spędzać miło czas w pracy.
Mnie się akurat to podoba. To jest super zabieg marketingowy, żeby móc wykorzystać własne nazwisko z takim nowosłowem i stworzyć z tego coś, co automatem od razu kojarzy się z branżą coworkingową. A skoro wspomniałeś, żeby was odwiedzić, to gdzie was odwiedzić? Gdzie jest Cowalski?
Mieścimy się w Poznaniu, w bardzo fajnej dzielnicy Sołacz. Ona jest w samym centrum, otoczona fajnymi parkami zieleni, także mamy jakby oprócz tego, że jakby tu mieścimy się w centrum, można sobie wyjść do parku na spacer, a jednocześnie jest się w centrum Poznania. Jest to taka dzielnica willowa, także nie ma tu żadnych wysokich budynków i biurowców. Większość zabudowań ma 3 maksymalnie piętra. My też właśnie się mieścimy w takiej jednej kamienicy przy Alei Wielkopolskiej, gdzie kwitną kasztanowce.
To można by powiedzieć, że to jest wręcz idealne miejsce na przestrzeń coworkingową, bo w końcu coworking ma służyć temu, żeby zbliżać do siebie ludzi, ale też stanowi taką pewną alternatywę do pracy właśnie chociażby w centrach miast, czy też w budynkach biurowych. Czyli jeżeli wy jesteście ulokowani w dzielnicy willowej, domyślam się, że to raczej nie jest dzielnica ambasad, tylko raczej mieszkaniowa, no to człowiek zamiast jechać do centrum miasta, do szklanego biurowca, może sobie przyjść do was, usiąść przy wygodnym biurku.
Dokładnie zgadza się, jest to bardzo fajnie skomunikowane miejsce, zarówno pod kątem tramwajów, autobusów, jak i coraz więcej rowerzystów, jednak Ten trend jakby w przyjeżdżaniu do pracy rowerem u nas jest również coraz silniejszy. Zresztą ja też świecę przykładem i do pracy jeżdżę rowerem. Nie tylko do pracy, ale do pracy również, także można tak do nas przyjechać i w spokoju popracować naprawdę w bardzo klimatycznym miejscu i w fajnej dzielnicy Poznania.
A daleko masz tym rowerem od miejsca zamieszkania do swojego biura?
Koło 15 kilometrów, także nie jest jakoś bardzo daleko, ale już można, że tak powiem, trochę jakby rozkręcić nogę i troszeczkę się przejechać. Także w dwie strony 30, także no, myślę, że jest co jechać, ale lubię ruch, także zawsze fajnie poruszać się trochę i rano, i po południu. Także myślę, że to fajna forma spędzania czasu, nie w korkach, nie w samochodzie, ale właśnie na rowerze. Także wszystkim serdecznie polecam i też cieszę się, że Poznań też jest takim miastem, który gdzieś dba o tych rowerzystów, tych ścieżek jest coraz więcej, coraz więcej też osób do pracy jeździ, także to fajny widok, jak ten ruch rowerowy tak płynnie przejeżdża, a wszyscy w tych korkach tam tkwią i się na siebie wkurzają, a ty możesz się rozładować, czy jakby dotlenić. No może nie dotlenić, no bo jak też przyjeżdżasz koło samochodów, to też nie jest fajnie, ale można też dojechać sobie jakimiś to parkami, czy takimi ścieżkami, które są położone, czy przebiegają przez jakieś fajne miejsca zieleni i wtedy już w ogóle przyjeżdżasz do pracy i jesteś nastawiony pozytywnie i bardzo jakby kreatywnie do całego dnia pracy, a po zakończonym dniu pracy też jakby się odstresowujesz i to też jest taki fajny moment na jakby zostawienie pracy w jakimś innym miejscu i już przestawienie się na taki tryb domowy czy wypoczynkowy. Także myślę, że taka forma aktywności połączona z dojazdem jest bardzo fajna i też cieszę się, że coraz więcej osób korzystających też z naszej przestrzeni w ten sposób dociera do nas, do czego jakby zachęcamy i namawiamy.
Słuchaj, coworking jest dosyć regularnym tematem, który pojawia się tutaj u mnie w podcaście. Generalnie te środowisko pracy na przestrzeni ostatnich 2 dekad w Polsce się dosyć mocno zmieniło i dosyć mocno ewoluuje. Ten element coworkingowy to jest takie coś, co no tak bardzo dynamicznie weszło w polski rynek. No to oczywiście nam jeszcze daleko jest do tego, w jaki sposób wygląda świat coworkingu chociażby w Niemczech, w Berlinie, czy tam w Wielkiej Brytanii, czy w Stanach Zjednoczonych, ale u nas w Polsce nie jest już tak źle. I skoro o tym mowa, to ja bym chciał, żebyśmy tak przybliżyli trochę historię Kowalskiego. Jak ten pomysł w ogóle się urodził w twojej głowie, jak to powstało i co mają do dyspozycji w tej chwili osoby, które chciałyby skorzystać z przestrzeni coworkowych Kowalskiego?
Jak powstało? Powstało 7 lat temu. Był to taki trochę pomysł wynikający z tego, że przestrzeń, z której korzystali moi rodzice prowadzący biznes, zwolniła się i należało coś z tym tematem jakby zrobić dalej, albo to wynająć, albo w jakiś sposób zagospodarować. Gdzieś wpadło nam słowo coworking do głowy, sprawdziliśmy, z czym to się wiąże i jakoś tak jakby to naturalnie w ogóle wyszło, jakby od razu byśmy przekonali, że to może być naprawdę fajny pomysł i fajne zagospodarowanie tego miejsca, które mamy. Dodatkowo ja też byłem w takim okresie, gdzie jeszcze pracowałem na etacie, już od jakiegoś czasu nie, także też gdzieś szukałem gdzieś tam docelowo sobie miejsca, w którym będę pracował. A jakby sama idea to coworkingu i możliwość pracowania z różnymi osobami o różnych specjalizacjach, umiejętnościach, z różnymi zawodami jest naprawdę bardzo fajna, rozwijająca i kreatywna. Także tak to wyszło. Myślę, że jakby na początku też 7 lat temu otworzyliśmy jakby jej jeden poziom, kilka lat później jeszcze otworzyliśmy drugi, także w tej chwili łącznie mamy 21 miejsc pracy, salę taką konferencyjną, może niezbyt wielką, ale wystarczającą na potrzeby większości naszych klientów. Mamy budkę telefoniczną, także można sobie spokojnie też porozmawiać w zaciszu i jakby prowadzić jakieś bardziej prywatne rozmowy. Cóż jeszcze dysponujemy? No oczywiście biurka są jakby w pełni wyposażone w ergonomiczne fotele, mamy bardzo szybki internet światłowodowy, także nie ma problemu z tym jakby niezbędnym czynnikiem czy składnikiem, aby w ogóle móc pracować. Oczywiście kawa, herbata, woda, dostęp do kuchni, dostęp do sal, możliwość założenia i zarejestrowania firmy w ramach usługi wirtualne biuro, mały gabinet na spotkania, także myślę, że wszystko, co potrzeba, aby pracować <clears throat> i rozwijać się takim mniejszym firmom, jest u nas, także serdecznie zapraszam.
Okej, no to widać, że ta funkcjonalność dosyć spora, bo wspomniałeś tutaj, że nawet usługa wirtualnego biura jest u Was oferowana. To nie jest standardowa usługa wszędzie. Także cieszę się, że takie coś macie, ale wspomniałeś też o tej budce telefonicznej. Czy to macie taką wstawioną brytyjską czerwoną budkę, czy jakoś inaczej?
Nie mamy, a czy myśleliśmy o takiej i to 7 lat temu też jakby nam taki pomysł krążył po głowie. W tej chwili też jest masa ofert i firm, które dostarcza tego typu gotowe budki. My tak naprawdę 7 lat temu tego typu rozwiązań gotowych nie było. Także chcieliśmy zrobić coś na wzór jakichś zdjęć, które w ogóle znaleźliśmy w internecie, szukając i podpatrując, jak funkcjonują coworkingi za granicą. No i po prostu wygospodarowaliśmy miejsce, które jakby odpowiednio obudowaliśmy, wygłuszyliśmy, jakby dostosowaliśmy do takich potrzeb właśnie prowadzenia rozmów, także myślę, że byliśmy tam w jakimś tam stopniu prekursorem chyba tego typu rozwiązań, no może nie prekursorem, ale na pewno jednym z pierwszych biur, czy z pierwszych miejsc, gdzie tego typu rozwiązanie było. A tych coworkingów w Poznaniu wiele, wiele nie ma, bo swego czasu było to 20 parę miejsc, także myślę, że chyba na pewno byliśmy jak nie pierwszym, to drugim, czy też maksymalnie trzecim biurem, które tego typu rozwiązanie miało, które cieszy się na pewno dużym, dużym jakby powodzeniem wśród osób, które korzystają z naszej przestrzeni, aczkolwiek jednak mimo wszystko te osoby, które to korzystają, tych rozmów w tej chwili jest tyle telefonicznych czy wideo, że już oczywiście jak ktoś jakby rozmawia prywatnie, to pewnie z niej to korzysta, ale myślę, że zawodowo to już nikt się nie będzie chował w budce, żeby te rozmowy prowadzić, bo to jest jakby już naturalny element codziennej pracy, te rozmowy i połączenia, także tak to wygląda.
No, wszystko zależy od skali poufności tej treści, o której się tam mówi, ale nie, to jest rzeczywiście fajna sprawa i rzeczywiście super, że zaangażowaliście się w to sami, no bo to zawsze stworzenie czegoś samemu, postawienie kilku ścian, wygłuszenie, no to jeszcze jest kupa z tym radości. Wspomniałeś mi parę zdań temu odnośnie spotykania się z różnymi ludźmi, że to jest też coś, co tobą kierowało w momencie tworzenia biura coworkingowego. To skoro o tym mowa, kto u was tak naprawdę, gdybyśmy mogli spojrzeć na taki profil użytkownika pod kątem różnych branż, różnych specjalności, kto w tej chwili przewija się przez biurka Kowalskiego?
Zdecydowana większość osób, które korzysta, to są programiści. Sporo jest osób, które świadczy usługi prawne, są handlowcy, są graficy, są architekci. Także są to raczej przedstawiciele wolnych zawodów i niezbyt, znaczy to po prostu głównie jedno- czy dwuosobowe firmy, które funkcjonują. Ostatnio też pojawiły się firmy, które zajmują się rekrutacją osób w środowisku IT na przykład, także ten przekrój jest naprawdę, naprawdę ciekawy i pracując i funkcjonując, przebywając w tym miejscu, można naprawdę dowiedzieć się wiele rzeczy o innych zawodach, zobaczyć, jak te osoby pracują, jak funkcjonują, jakich mają klientów, jakie problemy, jakie rozwiązują. Także myślę, że ten sposób funkcjonowania i pracy, dzieląc przestrzeń z tymi osobami, jest naprawdę bardzo, bardzo kreatywny i rozwijający, co nas bardzo cieszy i co jest taką jakby główną zaletą jakby coworkingu, tak, że jakby no mamy tą możliwość spotkania naprawdę, naprawdę wielu osób o różnych zawodach. Też przewijali się jacyś podróżnicy, którzy tak zwani nomadowie coworkingowi, tak, którzy gdzieś tam w podróży, jeśli przebywają czy podróżują z miasta do miasta, to właśnie z takich przestrzeni korzystają, także to już w ogóle są mega ciekawe osoby, które opowieściami to mogą naprawdę zająć do pół dnia, mówiąc o tym, jak, gdzie, co funkcjonuje. Także można też sporo się dowiedzieć też o coworkingu w innych państwach, czy też w ogóle na innych to kontynentach.
No to ciekawe, pierwszy raz coś takiego słyszę, że takie coś funkcjonuje jak nomad coworkingowy. <laughs> Ciekawe. Ale słuchaj, tu fajną rzecz powiedziałeś, bo z jednej strony powiedziałeś, że ci, którzy przychodzą, to są programiści różnej maści, a z drugiej strony zanotowałem sobie, pojawiła się firma rekrutacyjna, która rekrutuje programistów, to w zasadzie <laughs> idealne miejsce, żeby sobie pracę znaleźć.
Tak. Idealne miejsce, zresztą programiści to jest na tyle ciekawa grupa, że nawet jak przychodzą nowe osoby, to okazuje się, że oni tak wszyscy się znają albo gdzieś pracowali w innych firmach, także oni są bardzo taką jakby no zamkniętą z jednej strony grupą, ale znającą się bardzo dobrze i też są fajne właśnie to historie, że jakby to przychodzą nowe osoby i się okazują, że oni w ogóle się spotykają po 2 czy po 3 latach tam jakieś przerwy i bardzo często to jest tak, że oni naprawdę się wszyscy znają, także bardzo to ciekawe jest.
No, Poznań to jest w ogóle takie mocno technologiczne, techniczne miasto, w związku z czym tutaj rzeczywiście programistów i różnego typu, nazwijmy to ludzi związanych ze światem informatyki i technologii, to można znaleźć na pęczki.
Mhm. No Wrocław pewnie jest jeszcze mocniejszy, bo to zazwyczaj tak się mówiło, że w Wrocławiu jest jeszcze więcej osób związanymi ze światem IT, ale myślę, że Poznań i tak jest niezły, głównie za sprawą Allegro. Także myślę, że tam właśnie to jest jakby firma, gdzie tych programistów było najwięcej, znaczy jest najwięcej.
No, Allegro to jedno, ale Beyond, czyli jedno z najważniejszych centrów danych, które się znajduje w naszym kraju, to też.
A, tak, zgadza się. Zgadza się.
Słuchaj, bardzo fajnie. A teraz powiedz mi taką jedną rzecz, bo w nazwie mojego podcastu jest bez tajemnic, w związku z czym trochę tych tajemnic odkrywamy. Powiedz mi, czy u Was, jeżeli przychodzi ktoś do Kowalskiego, to raczej ma do dyspozycji na przykład długoterminowe wynajęcie takiego biurka sobie na przykład, nie wiem, na miesiąc, kwartał czy pół roku, czy raczej wracamy tutaj do tych wspomnianych nomadów coworkingowych i są to ludzie, którzy wpadają na jeden dzień, czy tam na jakiś krótszy czas?
Mhm. Zdecydowana większość osób, która korzysta z naszego biura, to osoby, które korzystają z niego na stałe, czyli 5 dni w tygodniu, raczej na dłuższy okres, nie jest to miesiąc, dwa, tylko jest to 3, 4, 5, 6 miesięcy, czy nawet parę lat, także sporo osób, które które u nas pracuje, u nas jakby głównie się rozwija i bardzo często zaczynali od jednej czy dwuosobowej firmy w naszym coworkingu, po czym na tyle jakby się rozrastali, że szukali innej przestrzeni, szukali biura i jakby potem jakby no opuszczali nasze skromne progi, ale jakby u nas stawiali pierwsze kroki. Tych osób czy tych firm, które korzystają na godziny, czy też na poszczególne dni, jest to stosunkowo mało. Co prawda są, jakby zdarzają się, ale jednak zdecydowana większość korzysta z naszego biura na stałe.
Okej. Tak się specjalnie zadałem to pytanie, bo biuro Cowalski dołączyło do projektu Multicowork jakiś czas temu, czyli właśnie otworzyło się na takie osoby, które mogą mieć potrzebę wpadnięcia na jeden dzień, na parę godzin do pracy. Czyli rozumiem, że ta grupa potencjalnych użytkowników projektu Multicowork będzie stanowiła pewne uzupełnienie do tego, co u Was jest standardem, czyli wynajem, przypisanie biurek na stałe do poszczególnych osób.
Dokładnie tak, zgadza się. Zazwyczaj te biurka są przypisane, te osoby już są jakby doskonale zadomowione w tej przestrzeni do pracy, z tego względu, że jest to większa, znaczy ta największa grupa to programiści, to oni zazwyczaj mają dodatkowe to ekrany i tak dalej, i tak dalej. Także to jednak u nas w ten sposób to wygląda, że te biurka są raczej to przypisane do poszczególnych osób, ale tak jak już powiedziałem, też mamy takie miejsca, gdzie można sobie spokojnie jak tak naprawdę z ulicy przyjść i parę godzinek popracować, także nie ma z tym problemu.
Okej. Dobra, super. Będziemy płynęli powolutku do zakończenia naszej rozmowy, ale chciałbym się zapytać o takie twoje subiektywne zdanie i ocenę coworkingu jako takiego, zarówno w odniesieniu do zjawiska, jakim jest praca wspólna, czy praca w otoczeniu różnych osób, jak i do tego, jak wygląda coworking w tej chwili w Poznaniu.
Coworking bardzo mocno się zmienił na przestrzeni ostatniego roku. Taki duży pik był parę lat temu, gdzie faktycznie mieliśmy zajęte 80% miejsc. Potem przyszła pandemia, także dosyć spora rewolucja, jeśli chodzi o pracę taką biurową. Trochę jakby osób jakby opuściło nasze przestrzenie, przeniosło się do domów. W tej chwili jest, znaczy odczuwamy taki jakby delikatny powrót i delikatny comeback do biur. Myślę, że to jeszcze parę miesięcy to potrzeba, żeby to wróciło na takie naprawdę właściwe i fajne tory. Natomiast takim nowym trendem, który jakby zauważyłem z uwagi właśnie na tą pandemię, jest to, że są firmy, teraz się znajdują takie, które mimo że pracują zdalnie, mają pracowników zdalnych, one chcą się raz na tydzień spotkać, one chcą dać pracownikom miejsce do pracy raz w tygodniu, żeby mogli wyjść z domu i popracować w przestrzeni biurowej, żeby mogli się spotkać i przeprowadzić tam jakieś spotkania, czy czy statusy, także to jest, myślę, jakaś nowa grupa klientów, która do nas już powoli trafia, już powoli sobie jakby to rezerwują jedne z tych 5 dni w tygodniu, żeby tak funkcjonować i widzę, że to jakby bardzo im odpowiada. No nie mają wtedy tych kosztów utrzymania biura, które jest po prostu bezsensowne w przypadku spotykania się czy takiej pracy biurowej raz w tygodniu. Także mam nadzieję, że takich klientów będzie coraz więcej, co oczywiście się wiąże z tym, że ten harmonogram pracy przy biurkach trzeba jakby no dobrze dopasować, żeby było to po prostu każdy z tych dni w tygodniu był zapełniony i wykorzystany. Natomiast myślę jednak, że te złote czasy coworkingu są przed nami. Jestem dobrej myśli, że naprawdę ten styl pracy stanie się jeszcze bardziej popularny. Teraz też w ogóle słowo to coworking robi się popularne w takim trochę innym to znaczeniu pandemicznym, bo mówi się o restauracjach coworkingowych, o jakichś innych rozwiązaniach coworkingowych, gdzie jakby próbuje się ominąć przepisy, by móc pozwolić funkcjonować innym biznesom, ale myślę jednak, że ta nazwa coworking powinna się jakby kojarzyć głównie z taką pracą, a nie z jakąś formą, że tak powiem, kombinowania. Także jestem dobrej myśli, myślę, że te najlepsze lata są przed nami, co prawda trudny rok za nami, część przestrzeni coworkingowych zamknęła się nie tylko w Poznaniu, ale w Warszawie, ale myślę, że wszystko co dobre przed nami, także apeluję do wszystkich osób, żeby spróbowały, co to jest coworking i przekonały się po prostu na własnej skórze, że jest to naprawdę fajny sposób pracy, który myślę, że też taki jest odpowiadający obecnym czasom takiej pracy hybrydowej, tak, że część można pracować w domu, część można pracować zdalnie, ale też do biura trzeba przyjść, bo jednak dobrze się przewietrzyć, dobrze wyjść poza dom, spotkać inne osoby, także te zalety jakby coworkingu myślę, że w tych czasach właśnie pandemicznych czy postpandemicznych nawet jeszcze będą bardziej uwypuklone i spowodują, że tych klientów będzie coraz więcej.
A powiedz mi, a w Poznaniu w tej chwili jak wygląda w ogóle rynek coworkowy?
W Poznaniu swego czasu, znaczy jeszcze rok temu, jak to jakby tak na bieżąco sobie obserwowałem, było 20 kilka biur coworkingowych.
My byliśmy parę lat temu całkiem niemałym biurem, może, że niektórzy nas nazywają jakby kameralnym biurem, ale myślę, że na te 21 stanowisk byliśmy całkiem, całkiem dużą powierzchnią. Oczywiście już powstały dużo większe, jest kilka takich biur coworkingowych sieciowych, które ma coworkingi w całej Polsce. Natomiast myślę, że te kameralne biura, one zawsze będą się dobrze trzymały. Tam zazwyczaj chodzą osoby, które są stałymi klientami, gdzie te więzi między coworkerami są naprawdę, naprawdę bardzo mocne i to bardzo często to jakby to wykracza poza taki nurt zawodowy, tylko jest jakby to powiązane już z takimi to znajomościami czy przyjaźniami. Także tak to wygląda w Poznaniu. My byliśmy chyba drugim czy trzecim biurem, które się otworzyło w Poznaniu, także w sumie jak na 7 lat, na taką siedmioletnią historię, to jesteśmy po prostu jednym z najstarszych biur, co nas cieszy i jeszcze się trzymamy i nie zamierzamy odpuszczać, także wszystkich, którzy chcą spróbować coworkingu, serdecznie zapraszam na Sołacz, żeby spróbować, co to jest i z czym to się je.
No, to ja z przyjemnością się któregoś dnia pobawię w takiego nomada coworkowego, bo ja akurat też mam swoje biuro w przestrzeniach takich łączonych coworku z biurem elastycznym w Warszawie, ale mega, mega doceniam właśnie tego typu środowisko, bo to możliwość poznawania osób z przeróżnych organizacji, o przeróżnym doświadczeniu i profilu, no cowork daje takie opcje w bardzo, bardzo dużym stopniu.
Zapraszam.
Słuchaj, stawiając kropkę nad i, o adresie i o lokalizacji w pięknym otoczeniu parku, przez który można jechać rowerem, już mi powiedziałeś, ale ja bym dorzucił do tego jeszcze wasz adres internetowy. I jak was znaleźć w internecie?
Nazwa adresu internetowego taka jak nazwa, takie jak moje nazwisko, tylko pisane przez T, czyli cowalski.pl.
No to super. Moi drodzy słuchacze, moi drodzy widzowie, dzisiaj mieliście okazję wysłuchać odcinka o kolejnym bardzo interesującym coworku, który mamy w Polsce. Mamy w Poznaniu i nazywa się Cowalski. A moim gościem był Jasiek Kowalski. Dzięki Ci, Jasiek, za wspaniałą rozmowę.
Dzięki wielkie i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.